Kanibal i seryjny morderca z Ziębic. Szacuje się, że Karl Denke zabił około 30 osób. Nie wiadomo, ile z nich zjadł. Najprawdopodobniej większość z ciał przerobił i sprzedawał w słoikach na targu we Wrocławiu i w Ziębicach. Ta historia wydarzyła się naprawdę. Było to blisko 100 lat temu, zimą 1924 roku. W powietrzu czuć było już ducha świąt Bożego Narodzenia. Mieszkańcy Ziębic, wówczas Münsterberg, na ziemi ząbkowickiej zapewne planowali już wigilijną uroczystość. Wśród nich był także sierżant Palke, któremu przypadł niedzielny dyżur na miejscowym posterunku policji. Był 21 grudnia. Jego sielankę przerwał jednak widok zakrwawionego mężczyzny, który stanął w drzwiach i oskarżył o próbę zabójstwa miejscowego handlarza Karla Denke, którego w Ziębicach uważano za dobrotliwego i bogobojnego człowieka, choć nieco opóźnionego w rozwoju. Denke w młodości uciekał ze szkoły i sprawiał trochę kłopotów. Znany był z pomagania bezdomnym. Pracował u ogrodnika, później zajął się handlem. Sprzedawał szelki, rzemyki, kiełbasy i mięso w słoikach. Dopiero po przerażającym śledztwie okazało się, z czego produkował swoje towary. W tamtą niedzielę do drzwi Karla Denke zapukał Vincent Olivier, bezrobotny włóczęga, prosząc o pracę lub jałmużnę. Ten przystał na tę propozycję i obiecał 20 feningów za pomoc w napisaniu listu do brata. Kiedy Vincent usiadł do stołu i zabrał się do pisania, Karl zaczął dyktować. Adolf, ty tłusty bebechu. Zdanie to tak rozbawiło włóczęgę, że ten śmiejąc się, obrócił się w stronę dyktującego. I to uratowało mu życie. Karl Denke stanął w jego pobliżu, próbując zadać śmiertelny cios motyką. Przerażony bezdomny po szamotaninie uciekł na miejscowy posterunek policji. Początkowo sierżant Palke nie chciał dać wiary, że powszechnie szanowany Karl Denke chciał zabić włóczęgę. Dopiero wezwany na miejsce lekarz potwierdził, że poważne rany nie mogą być wynikiem samookaleczenia. Mundurowi nie mieli już wyjścia i aresztowali miejscowego handlarza. Kilka godzin później policjanci znaleźli w celi martwego Karla Denke, który powiesił się na pętli zrobionej z chustki do nosa. 3 dni później, w Wigilię, delegacja z posterunku udała się do domu handlarza, żeby zabezpieczyć jego mienie. Ich odkrycie rozpoczęło przerażające śledztwo. W szafie wisiały podarte, pokrwawione ubrania. Na parapecie leżało kilkadziesiąt dokumentów na różne nazwiska, a na stole i szafkach pełno było obdartych z mięsa ludzkich kości. Znaleziono też zęby, paski i sznurowadła robione z ludzkiej skóry i maszynkę do robienia mydła.
W szopie obok domu odkryto naczynia z peklowanym ludzkim mięsem. Denke skrupulatnie notował nazwiska zamordowanych, dzięki czemu okazało się, że zabił około 30 osób, choć dokładnej liczby nigdy nie ustalono. Pierwsze nazwisko pojawiło się w notesie w 1903 roku, ostatnie 17 listopada 1924 roku. Policjanci zaczęli łączyć fakty. W okolicy już od dłuższego czasu ginęli bezdomni. Wszystkie fakty wskazywały na Karla Denke, seryjnego mordercę i kanibala z Ziębic. Ustalono, że ojczulek po zabiciu ofiary rąbał jej ciało, a mięso marynował i pakował do słoików. Te później sprzedawał na targu we Wrocławiu i Ziębicach jako wieprzowinę i cielęcinę dla dzieci. Co więcej, kilka ze znalezionych słojów było otwarte, co może świadczyć o tym, że Denke zjadał swoje ofiary. Kiedy te informacje podały media, w okolicy drastycznie spadła sprzedaż mięsa. Na domiar złego przez plotkę, że miejscowa fabryka Seidla kupowała mięso od Denkego, ta splajtowała, przez co pracę straciło wielu mieszkańców. Karla Denke, kanibala i seryjnego mordercę z Ziębic, pochowano w asyście policji w Sylwestra 1924 roku. Wszystko w obawie przed tym, żeby miejscowa ludność nie zakłóciła uroczystości, a także zbezcześciła grobu. Do dziś nie jest znane miejsce jego pochówku.